Brains.
Witam, z tej strony Shaggy. Oczywiście to jest kanał Ciemna Strona Giercowania, a to jest gra Plant versus. Zombie, ale w wersji tej takiej najnowszej, czyli Garden Warfare, czyli połączenie starego uniwersum, znanego oczywiście, Plants versus. Zombie, gra, która chyba wyszła na wszystkie możliwe platformy, od telefonów, tabletów, po konsole skończywszy. Plus no, takiego Modern, Modern Warfare, tak? Call of Duty, czyli mamy widok z, z, no, z pleców, można powiedzieć, tak? Tutaj nie spieszę sobie tego za pleców. I naszym zadaniem jest na przykład w tym rodzaju misji, w którym w tej chwili gram, odparcie kolejnych fal, e, oczywiście zombiaków, tak? E, po, poza tym dodatkowo oprócz e, tych trybów są jeszcze inne tryby, gdzie możemy grać gracze kontra gracze, gdzie jedni się opowiadają po stronie roślinek, a drudzy oczywiście po stronie zombiaków. Gra, jak widać, jest przygotowana dość mm, zabawnie, humorystycznie i kolorowo. Wyszła w tej chwili bodajże tylko na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i na Xboxa One. Chyba na P C ta też miała być, ale nie wiem, czy równocześnie była premiera. Premiera miała, była dosłownie kilka dni temu. Nie miałem czasu od razu z tego czegoś nagrać. No ale mówię, wrzucę tak dla pokazania, być może ktoś nie widział, ktoś, być może ktoś będzie chciał na P C ta zakupić, jak to wyjdzie. No tak akurat będzie miał takie lekkie spojrzenie. Gra jest naprawdę, no jak widać, e, kolorowa i dość taka ładna. Sama rozgrywkę grałem dosłownie z dwa mecze może dopiero. Wygląda dość ciekawie i całkiem wciąga. To jest takie mm, połączenie, jakby nie wiem, Battlefield Heroes, troszeczkę może Team Fortress, no taka właśnie kreskówkowa grafika, plus dużo humoru i zabawy. Na pewno znajdą się ludzie, którzy tego typu rozgrywkę preferują i <clears throat> na pewno będą zadowoleni. Ja powiem, że po pierwszym meczyku tak średnio mi się grało, kolejny już tak bardziej mnie wciągnęło i teraz tak nawet, nawet przyjemniej się gra. Myślę, że im dalej w las, tym będzie lepiej. Oczywiście dodam, że tutaj są też różne klasy zawodników. W tej chwili przeżyliśmy pierwszą falę, także ja jestem takim zwykłym shooterem, <laughs> tak zwanym, tak? Strzelam, za wielu to nie robię, ale jest ten kaktusik, który tutaj widać chyba po to, on prawdopodobnie postawił tutaj zapory. Inne klasy też stawiają swoje dodatkowe rzeczy, są klasy też leczące, także taki miszmasz, tak jak z innych gier znany. Inżynier, po stronie zresztą zombiaków takie, że jest inżynier, jakiś tam żołnierz, tak, medyk. Każdy ma swoje jakieś zadanie tutaj. O, musimy tu chronić, bo tutaj zombiaki się przedzierają i próbują nasz, naszego stracha na wróble, którego mam bronić, <clears throat> zjeść. Tutaj na górze widzimy, że to jest fala druga i, i ile, ile jeszcze tych fal, w tej fali takich mini fal będzie, tak? Tak jak wspomniałem, uniwersum, bo można tak to nazwać, tak? Plants versus. Zombie jest popularne, powstało, bo wyszły dwie części tej, tej gry typu takie tower defense, tak, gdzie bronimy swojego ogrodu. Wyszło to, tak jak mówiłem, na konsole, na tablety, na komórki. Ja byłem swego czasu maniakiem na komórce, to ostro grałem wszerz i wzdłuż, dwójeczkę też na tablecie. Nawet byłem do tego stopnia zboczeńcem, że nawet na konsoli Xbox miałem i też grałem sobie. Bardzo mi się podobała ta gra, była taka po prostu dość śmieszna i, i przyjemna do takiego luźnego pogrania. Dlatego z miłą chęcią e, sięgnąłem po tą wersję, aby sprawdzić, co twórcy dalej mają za pomysł, tak, na kontynuowanie tej gry. Bo wiadomo, mogli sobie zrobić następną trójeczkę, ale to nic by nie wnieśli, więc oni przenieśli to w trzeci wymiar, jak widać. <clears throat> I wyszło im to całkiem przyjemnie. Rzucamy tu taką gruchę. No i tu już zaczynają pojawiać się e, mocniejsi przeciwnicy, tak? Zombie jacyś tacy specjalni, z mocniejszym uzbrojeniem, bo im większa fala, tym oczywiście mocniejsi przeciwnicy, no i nam oczywiście trudniej będzie. Najgorzej, że nie widzę chyba, że nie mamy żadnego lekarza w grupie, to może być kiepsko. Co do sterowania, gram padem, ale oczywiście gra jest super zoptymalizowana pod to. Na pewno myszką celowałoby się lepiej. Także to osoby, które już jak wyjdzie, to nie wiem, mi się wydaje, nie wiem czy to, nie widziałem, żeby była jeszcze premiera na P C ta. Na razie były konsole, ale w zapowiedziach widziałem tam w rubryczce, że jest też P C. To może po prostu w późniejszym terminie. Jeżeli ktoś już ma jakieś inne informacje, to niech mnie poprawi. No i myszką na pewno kierowałoby się lepiej, ale padem jest naprawdę też super zrobione. Naprawdę to chodzi jakoś tak płynnie i, i dobrze się celuje. <clears throat> No i widzicie, taka sieczka po prostu. To jest po prostu jeden z tych trybów, są jeszcze inne. Na pewno gdybym grał przeciwko graczom, byłoby ciekawiej, bo to są tylko boty, prawda? Dobra, użyłem wskrzeszenia. Są tylko boty, a gdy się gra przeciwko prawdziwym graczom jest lepiej. Tych plansz na pewno jest też sporo, ja widziałem dosłownie kilka i trybów rozgrywki też jest bardzo dużo.
To jest taki zwykły survival, czyli kolejne fale na przetrwanie, tak? Przychodzą i my musimy przetrwać, później będzie jakiś tam mini boss, boss <clears throat> i aż do samego końca. Ale ja właśnie taki roz-, taką rozgrywkę lubię. W kooperacji. No, w tej chwili gram z jakimiś ludźmi po prostu typowo dobranymi z automatu, ale na przykład z jakimiś znajomymi na pewno to byłaby przyjemna rozgrywka, bo sobie pokrzyczeć, tak? Powspółpracować. Ja tu więcej gadam teraz niż strzelam. A zaraz będę się musiał więcej napocić, bo tych zombie specjalnych będzie więcej, a te grubasy, pamiętam, są w kaskach budowniczych. Są upierdliwe strasznie. No i oczywiście levelujemy. Postacie, którymi gramy, w pewien sposób się rozwijają i dostają nowe e, umiejętności. W tej chwili ja tym zwykłym e, takim wojakiem strzelającym mm, walczę i on się rozwija. Podtytuł oczywiście żartobliwy Garden Warfare, no bo wiadomo, teraz wszystko nastawione jest na Modern Warfare, Warfare. O, pan z gazetą. Pan zombie z gazetą. E, Także żartobliwy też tytuł dobrany i myślę, że dobrze, bo taka bitka w ogrodzie tutaj jak najbardziej <clears throat> do tego tytułu pasuje. Także jeżeli ktoś na Xboxa może posiada już tą grę, to można byłoby się umówić i zagrać. Ja co prawda czasami nie mam kompletnie czasu, mi się udało dopiero tak naprawdę z paroma osobami zagrać. Z paroma osobami próbowałem, chciałem, ale mi się nie udało, także jeszcze może się uda, ale czas mam czasami ograniczony. Czasem e, niedługo pojawi się coś z Diablo, jak razem z ja i Kasia i jeszcze nasz jeden e, widz, taki no widz znajomy, e, teraz już obecnie, bo więcej z nim gramy, e, gra. A tak jeżeli ktoś mm, na przykład chce w, w jakąś gierkę na Xboxie lub ewentualnie na P C zagrać, to śmiało piszcie, może coś się uda wykołować. Tu widzę, że jakieś skórki są, tak. Ja nie mam skórek, to sobie pewnie można później kupywać. No chętnie zagram. World of Tanks na Xboxie oczywiście trzysta sześćdziesiąt. Też jeżeli ktoś ma ochotę, to chętnie pogram. Ostatnio sporo gram, coś wrzucę niedługo z tego. A póki co widzicie kolejne fale. Mam taki specjalny właśnie granat. I idzie taki o właśnie bosidło wielkie. I musimy go troszeczkę.
Oj, marność ze mnie będzie zaraz. Tu Elvis mnie załatwi. <clears throat> Elvis, dlaczego go nazywam Elvis? Bo <laughs> pamiętam z tego zwykłego Plants versus. Zombie. Tego kolesia i zawsze nazywałem ich Elvis, bo takim krokiem tanecznym wyskakiwali. Typowa właśnie taka zręcznościowa, kolorowa gra. Na luzie, z, z humorem jak widać. Jakieś osiągnięcie dostałem, no to super. Elvis schodzi do krainy wiecznych łowów. Aha, ci tutaj mm, wybuchają strasznie. Fala piąta. Nie pamiętam ile już tych fal jest. Tutaj ja, ale to chyba nie ja, to chyba jakiś inżynier sadzi bardziej. I na końcu taki motyw będzie, nie wiem czy w tej planszy, ale w poprzedniej było, że będziemy musieli uciec z tego miejsca. No i fala piąta zakończona. Jakieś tam bonusy. Widzę, że tu ludzie mają pomalowane, czyli gdzieś są jeszcze jakieś skórki, można miny stawiać, to oczywiście miny znane z tego standardowego mm, Plant versus. Zombie. No graficznie jest to fajnie zrobione, kolorystycznie oczywiście, z przymrużeniem oka, ale, ale no jak na Xboxa trzysta sześćdziesiąt to bardzo ładnie to wygląda. Na Xboxie One myślę, że nie ma wielkiej różnicy, no bo taki klimat tej gry. Co do moich filmów, że ostatnio dużo nie ma na kanale, znaczy, że są dłuższe przerwy, to niestety, tak jak mówiłem wielokrotnie, będę powtarzał, mam bardzo mało czasu, staram się coś nagrać, ale jeżeli coś gram, to też tylko pogrywam sobie, żeby pograć, tak? Nie zawsze nagrywam. To się może z czasem zmieni, a na razie po prostu dziękuję wszystkim, którzy nadal oglądają moje filmy, mimo że są dłuższe przerwy. Rzucają łapki w górę, rzucają komentarze, bardzo mnie to cieszy. Ja nie przestanę nagrywać, nie bójcie się. Po prostu czasami mam mniej, mniej czasu i po prostu nie daję rady. Ja nie chcę czegoś robić na odwal tylko po to, żeby zrobić, tak? Bo to nie sztuka. I będę się starał oczywiście wrzucać filmiki. Z Warcrafta też jest jeden film przygotowany, tylko muszę go obrobić i wrzucić. A na razie oddaję się właśnie w wolnych chwilach różnym gierkom, takim właśnie wolnym. No bo one nie, nie potrzebują jakiejś większej spiny, tak? Po prostu siadam i gram.
I jest przyjemnie. A tych gier teraz na horyzoncie jest dość sporo. I także będzie w co pograć, bo Lord of Shadow dwójeczka, Castlevania, tak? Dobrze chyba czytam. Później South Park, też taki humorystyczny, wychodzi teraz gra. A South Park swego czasu <clears throat> był moim ulubionym serialem, takim, który, znaczy no nie wiem, że wałkowałem wszystkie odcinki, ale dość dużo oglądałem. Zresztą chyba jak każdy i na tą grę też szczególnie czekam. No ale wróćmy tutaj teraz do tego Plants versus. Zombie. I mamy następną falę. Zobaczymy, co nam przyniesie. Odpieramy tutaj ataki. No tak jak mówiłem, kaktusik to jest taki chyba bardziej budowniczy. On tutaj stawia zasłony. Dzięki temu... Dobra, rzucimy tu im gruszkę. Jakiś, nie, kabaczek. Kabaczek. Tu oczywiście można budować jakieś takie wieżyczki obronne, ale to, to akurat nie ja robię. Znaczy ja bynajmniej nie mogę, to wydaje mi się, że to te klasy właśnie jak nasz kaktusik. Facet w trumnie. Dość mocny. O, dostałem jakiś poziom. Później będę miał jeszcze jakiegoś jednego skilla pod Y, ale to musimy się odblokować. Tu mam kupione takie w sklepiku wskrzeszenia, które jak widać się przydadzą. No bijcie tego zombiaka w trumnie. No robi się już yy, taka większa rzeźnia, jak widzicie, tak? Mm. Tych fal jest coraz więcej, a chyba tutaj zasobów tych do obrony, bo tu na pewno są jakieś, żeby oni to budowali płotki, chyba troszkę brakuje.
No szkoda, że nie mamy lekarza, bo to takie słoneczko ja to nazywam. Słonecznik, taka postać znana z, z Plants versus. Zombies, to jest właśnie taki lekarz i tutaj jak wcześniej grałem, to ktoś taki był i on ładnie też, też to leczy w czasie walki i to jest bardzo, bardzo przydatne. No także trzeba dobrać się, tak? Jeżeli gramy w drużynie ze znajomymi, to na pewno każdy wybierze coś do urozmaicenia, żeby te klasy się uzupełniały, no bo na tym to tutaj polega. No, rzucimy wam tu kabaczka, żryjcie. Żryjcie wredne zombiaki. Ojej, niedobrze. Już chyba nie mam tego czegoś do wskrzeszenia, więc będę musiał poczekać te trzynaście sekund. Tutaj muszę, mam nadzieję, że moi... Chociaż kurczę, tutaj trup ściele się gęsto i zombiaki zjadają nasz... Nasz kawałek ogródka. Moja drużyna zginęła. No niestety nie udało nam się. Zombiaki przejęły. Przejęły mm, nasz ogródek. Pierwszy raz mi się zdarzyło, wcześniej ten grałem yy, i zawsze się udawało, no ale trudno, tak czasami też jest, prawda? Nie zawsze yy, się udaje. siedem na dziesięć yy, fal udało się, no ale trudno, tak? Nie będę was teraz zamęczał, jeszcze któregoś dnia wrzucę może jakieś z innej mapki, no jeżeli będziecie chcieli, no bo jeżeli was taka gra nudzi, nie interesuje was, no to nie będę was tutaj przymuszał do oglądania czegoś i nie będę nagrywał. Wrzuciłem tą grę jako ciekawostkę, być może ktoś będzie chciał na P C ta lub na Xboxa kupić i chce zobaczyć, jak to wygląda. Tak to wygląda, tak? Nie było to może jakieś mistrzostwo w wykonaniu w, mojej, w, moim, w moim wykonaniu, bo na pewno ktoś to tak robi lepiej, ale tak się przedstawia ta gra. I co, ja się z wami będę żegnał, kochani. Zapraszam do obejrzenia moich wcześniejszych filmów, bo jest ich troszeczkę sporo i co? Do zobaczenia w jakimś kolejnym materiale. Tymczasem borem lasem. Hej!